Pamiętacie Ninja Gaiden? Wiecie, tą grę, w której byłeś ninją i która była tak trudna, że z łatwością mogłeś rozwalić pada ze złości? Cóż, ostatnio zdałem sobie sprawę, że ja w nią grałem, ale wtedy nie interesowałem się grami na szerszą skalę, więc nie znałem jej tytułu. Jedyne co pamiętam to to, że nigdy nie udało mi się jej skończyć przez poziom trudności dorównujący temu z serii Dark Souls. I właśnie dlatego wrył mi się do głowy pewien stereotyp, że jak jest gra, w której gramy ninją i ma pikselową grafikę, to prawdopodobnie jest to gra trudna. Tak się składa, że omawiana dzisiaj gra, The Messenger, ewidentnie jest inspirowana tamtą serią. Ale czy w takim razie jest tak samo trudna? I czy w ogóle jest dobrą grą sama w sobie? Cóż, sprawdźmy. He? Co proszę? Mam mówić o fabule? Eee, no cóż, eee, jesteśmy ninją i naszą krainę napada horda demonów, a naszym zadaniem jest dostarczenie pewnego zwoju, który może pomóc w przepędzeniu hordy diabołów piekielnych. I tyle. Wiecie, nie trzeba być Sherlockiem, żeby zauważyć, że jest to gra nawiązująca do starych tytułów sprzed kilku dekad, czyli z czasów, kiedy fabuła nie miała znaczenia i była wyłącznie kontekstowa. Zatem chyba nie ma sensu się nad nią rozwodzić. Jedyne co jest tu warte uwagi to humor, gdyż większość bossów, z którymi walczymy, ma wyjątkowo prześmiewczy charakter, jak na przykład mroczny władca podziemi, który jest tak naprawdę małym kościotrupem. No całkiem miło, że twórcy podeszli do tego z dawką humoru. Ale poza tym nie ma tu zbyt wiele do powiedzenia na temat fabuły. Być może są tacy, którzy już myślą, że jest to jakaś stara retro gra. Eee, nic bardziej mylnego. To po prostu jeszcze jedna gra korzystająca z pixel artowej stylistyki. Z tym, że w innych tego typu grach widać, że tam ten pixel art jest tak jakby nowoczesny. W przypadku The Messengera całość jest stylizowana tak, aby przypominać grę, którą mógłbyś odpalić na starym N E S-ie lub Pegasusie. Ogólnie prezentuje się ona ok, ale powiedzmy, że daleko jej do poziomu Iconoclasts. Ale zdaję sobie sprawę, że w tym przypadku nie liczy się grafika, ale rozgrywka. A ta jest wyjątkowo miodna, mimo iż w teorii jest dość prosta. Ot idziemy do przodu, przedzierając się przez hordy demonów, które są bardziej niż chętne, by nas ukatrupić. Napotykamy tu różne rodzaje bestii, od tych strzelających non-stop ogniem, po te rzucające kamieniami, aż po te latające, które są wyjątkowo wkurzające. Na początku dostajemy tylko jeden miecz, a z czasem okazjonalnie shuriken. No, niezbyt spory arsenał, ale sprawdza się naprawdę dobrze. W międzyczasie podczas wędrówki możemy także zbierać kryształy, które będą nam potrzebne do rozwijania skromnego, acz ciekawego drzewka umiejętności.
Jest jednak pewien haczyk. Za każdym razem, kiedy zginiemy, u naszego boku pojawia się mały diabelski komornik, który przez jakiś czas będzie kradł nam nasze kryształy do momentu, aż nie spłacimy długu. Wpływ tej mechaniki może nie jest jakoś szczególnie widoczny, ale to całkiem fajne, że śmierć gracza nie jest pozbawiona konsekwencji. A propos umierania, skoro The Messenger jest inspirowany Ninja Gaiden, to czy jest on równie trudną grą? Nie, powiem więcej, jest nawet zbyt łatwy. Choć zdarzają się momenty, kiedy przejście poziomów wymaga odpowiedniej taktyki, zazwyczaj gra jest wyjątkowo prosta. Domyślam się, że dla niektórych to może być spora wada, ale dla mnie istnieje jeszcze jedna, dużo większa wada. Widzicie, w pewnym momencie nasz tytułowy posłaniec dostaje możliwość podróżowania w czasie, co zmienia stylistykę poziomów z ośmiu bitów na szesnaście bitów. I to samo w sobie byłoby naprawdę ciekawym zabiegiem, gdyby nie to, że w tym momencie gra zmienia się z side-scrollera w Metroidvanię i zmusza nas do ostrego backtrackingu, czyli ponownego przechodzenia wszystkich poziomów, tylko że od tyłu. To po dłuższym czasie potrafi naprawdę znudzić i stać się naprawdę męczącym doświadczeniem. Ale hej, ja ogólnie nie lubię backtrackingu, więc może tylko ja mam z tym problem. Ale pomimo tych kilku wad, The Messenger jest w moim mniemaniu jeszcze jedną pikselową perełką. Zarówno dla nowych graczy, którzy chcą trochę odskoczyć od tych wszystkich głośnych tytułów, jak i dla tych, którzy chcą poczuć trochę nostalgii i pograć w coś oldschoolowego, przypominając sobie, jak to kiedyś się grało. Jasne, to nie jest Celeste, to nie jest Iconoclasts, ale i tak daje radę. I jak zwykle z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.